Wrocław jest pewnie jedynym miastem w Europie, które kieruje samochody do centrum, a nie na obwodnice. Wielkie tablice świetlne, będące częścią kupionego za sto milionów złotych podobno inteligentnego systemu transportu, uparcie informują, że przez centrum miasta przejeżdża się szybciej. Te rewelacje sprawdzała dziś Sylwia Gazda.
Kierowców jadących od strony Bielan i autostrady A cztery ulicą Powstańców Śląskich, czyli główną arterią prowadzącą z południa do wrocławskiego Śródmieścia, wielka tablica informuje, że najszybciej na północ miasta można dojechać przez centrum. Podróż obwodnicą trwa, według komunikatu, dłużej.
Nie sądzę. Myślę, że obwodnica jest cały czas szybszym kierunkiem transportu. Myślę, że będzie cały zakorkowany Wrocław, jeśli tak będzie dalej.
Dzisiaj tablica informowała, że przejazd przez centrum jest nawet o pół godziny szybszy niż podróż obwodnicą. Trudno o lepszą zachętę dla kierowców, by wjeżdżali do Śródmieścia.
Jeżdżę tą drogą często e, i pokazuje zawsze, że przez obwodnicę jest dłużej, a tak nie jest.
Jest godzina dziesiąta czternaście, postanawiamy przeprowadzić eksperyment. Chcemy się dostać na Poświętne. E, tablice wskazują, że przez centrum będzie to trzydzieści minut. Zatem sprawdzamy, ile nam to zajmie. Ulicą Powstańców Śląskich dojeżdżamy do Świdnickiej, dalej jedziemy przez Plac Dominikański, estakadę na Placu Społecznym, a następnie Pomorską i Żmigrodzką dojeżdżamy do drogi wyjazdowej na Poznań. Z ulicy Powstańców Śląskich na Poświętne do zjazdu na obwodnicę śródmiejską dojechaliśmy w trzydzieści minut. Sprawdzimy teraz, czy szybciej jest przez obwodnicę. Wracamy obwodnicą śródmiejską do miejsca, gdzie zaczynaliśmy nasz eksperyment. Jesteśmy z powrotem na ulicy Powstańców Śląskich. Wróciliśmy tutaj przez obwodnicę śródmiejską. Dojazd zajął nam siedemnaście minut, czyli połowę czasu, który poświęciliśmy na dojazd na Poświętne przez centrum miasta. Podróż obwodnicą okazała się szybsza, ale nie to w tej kuriozalnej sprawie jest najważniejsze. Pytanie jest inne. Dlaczego system kupiony przez władze Wrocławia za sto milionów złotych zachęca kierowców do omijania obwodnic? Chcieliśmy dzisiaj porozmawiać na ten temat z wrocławskimi urzędnikami. Niestety nikt nie znalazł dla nas czasu na rozmowę przed kamerą. Wrocław, Sylwia Gazda.
No szkoda, bo to tłumaczenie mogłoby być bardzo ciekawe.